Witam Cię w drugiej lekcji tygodnia dwunastego na kursie Listen and Speak English na poziomie A jeden. Ta lekcja dzisiejsza, można powiedzieć, kończy taką serię lekcji, w, podczas których zajmowałem się omawianiem czasu gramatycznego Present Simple. W tej dzisiejszej lekcji, właśnie w kontekście tego czasu, omawiania czasu Present Simple, przyjrzymy się takim dwóm bardzo popularnym czasownikom. Czasownikom to like, lubieć, i czasownikowi to want, czyli chcieć. Ym, można powiedzieć, są to bardzo popularne czasowniki, jedne z bardziej popularnych, których um, um, bardzo, bardzo często używamy i zasługują na takie osobne, można powiedzieć, objaśnienie. Z racji tego, że chociażby czasownika want właśnie możemy używać na dwa sposoby. Można powiedzieć ja chcę coś, bądź ja chcę coś zrobić. I wtedy troszeczkę inaczej będziemy używać tego czasownika. Więc z tej racji, że są to bardzo popularne czasowniki, przyjrzymy się troszeczkę więcej miejsca, poświęcimy sobie właśnie ich omówieniu, ponieważ także czasownik to like, czyli gdy mówimy, że coś lubimy, możemy na dwa sposoby używać, także możemy mówić lubię coś, bądź lubię coś robić. Więc tutaj można powiedzieć, są takie pewne rzeczy, które należałoby wyjaśnić i tym się zajmę w dzisiejszej lekcji. Zaczniemy jak zwykle od nowych słówek, potem część grammar, no i część sentences, czyli zdania do powtórki. Zapraszam do lekcji.
W dzisiejszym vocabulary, podobnie jak zazwyczaj, dziesięć nowych słówek. Zacznijmy od rzeczowników. Pierwszy z nich to rzeczownik, um, słowo change, ale tutaj w funkcji rzeczownika, nie czasownika, zmieniać, tylko zmiana, a change. Ale także oprócz tego, że jest to zmiana, to także mm, są drobne pieniądze, bądź reszta, tak jak mówimy w sklepie, tak? Kiedy są wydawane pieniądze. I wtedy na przykład na takim przykładzie, kiedy w sklepie moglibyśmy coś takiego usłyszeć. Oto pańska reszta, tak? Here's your change, sir. Czyli, że po prostu gdy wydawane są nam pieniądze, tak? Drobne bądź reszta to także change. Powód to a reason, a reason, powód. I dałem taki przykład. Do you know the reason? W ten sposób, czy znasz powód? Um, dalej historia.
History, bardzo podobnie w języku angielskim history, także przedmiot szkolny, history. E, I teraz e, będzie to e, niepoliczalny rzeczownik, czyli tutaj bez przedimka go napisałem, ponieważ jest niepoliczalny. No i tutaj dałem jako przykład to interesujący okres w amerykańskiej historii. It's an interesting period in American, American history. Period będzie okres, tak? American history, Polish history, polska historia, w ten sposób. Dalej mamy rzeczownik sztuka, czyli art. No i widzimy, że także jest on bez przedimka, e, dlatego że jest to rzeczownik niepoliczalny, czyli tu napisałem uncountable. Um, no i tutaj sztuka, przykłady. Indian art, sztuka Indian, American art, amerykańska, African, afrykańska, ale także a piece of art będzie to dzieło sztuki. A piece of art, dosłownie kawałek sztuki, dzieło sztuki. A piece of art. Teraz e, czasowniki, uczyć się, to learn, to learn. No i tutaj e, przykład. Oczywiście e, przykład taki najczęściej używany będzie uczyć się może w naszym przypadku języka, czyli to learn a language, to learn English, uczyć się angielskiego w ten sposób, ale dałem też przykład uczyć się na błędach, to learn from mistakes w ten sposób. Dalej to set, e, tak samo się wymawia, jak się pisze, czyli czasownik, czyli nastawić, nastawiać, ustalać, wyznaczyć. To będzie ten, yy, tak, będzie w takim też yy, znaczeniu używany ten czasownik. Ustalić bądź wyznaczyć na czas, czyli na przykład the meeting is set for October the first, czyli powiedzmy, że spotkanie jest wyznaczone, ustalone na dany czas, ale też nastawić, set, najczęściej chyba w tym znaczeniu alarm, budzik, tak? Proszę nastaw budzik, alarm na szóstą trzydzieści. Please set the alarm for uh, half past six, tak? W ten sposób. Dalej to lead, czasownik, kolejny lead, to prowadzić bądź przewodzić komuś w ten sposób. Um, prowadzić. To znaczenie prowadzić tutaj, um, dałem przykład, this road leads to the beach, czyli ta droga prowadzi na plażę, do plaży w ten sposób, prawda? W tym znaczeniu prowadzić, ale także lead, przewodzić komuś, przewodzić na przykład grupie ludzi, przewodzić yy, i stąd mamy rzeczownik a leader, od tego czasownika to lead, przewodzić, leader, czyli przywódca, ten, który przewodzi, leader, lider także po polsku mówimy, prawda? Leader. Dalej przymiotnik łatwy, czyli easy, easy.
It's easy to fix it. Przykład. Um, łatwo to naprawić. Łatwo to naprawić w ten sposób. Dalej clear, taki przymiotnik, clear. Powiemy wyraźny, clear. Powiemy o y, na przykład obrazie, zdjęciu, że jest wyraźne, czyli these photos are very clear, te zdjęcia są bardzo wyraźne. Bądź jasny, oczywiste coś, tak? Clear też byśmy tak powiedzieli, tak? It's clear to me, to dla mnie jest jasne w ten sposób, takim oczywiste w sensie, tak? Też użyjemy clear. I ostatni e, słówko well, czyli e, dobrze. Oczywiście very well, bardzo dobrze. To re- można używać z czasownikami. Pamiętać dobrze, remember well, to feel well, czuć się dobrze, understand well, czyli ro- dobrze rozumieć coś, understand well. Present simple, the verbs to like and to want, czyli czas present simple, czasowniki lubić, chcieć. Taki tytuł nosi dzisiejsza część poświęcona e, gramatyce Grammar B i czasowniki to like, lubić oraz to want, chcieć, to są jedne z najczęściej używanych czasowników, dlatego poświęcimy im e, troszeczkę uwagi dzisiaj. Zobaczmy pierwszy punkt. Czasownik to like, czyli lubić, zachowuje się w taki sam sposób jak większość innych czasowników i ma taką samą formę dla wszystkich osób w odmianie, oprócz oczywiście trzeciej osoby liczby pojedynczej, czyli osób he, she, it, w której dodajemy końcówkę s. Czyli odmiana jego taka skrócona tutaj będzie wyglądała w ten sposób. Dwie formy: like dla osób ja, ty, my, oni, tak, wy także, I, you, we, they, e, czyli like, oraz dla trzeciej osoby he, she, it, likes, czyli tutaj dodajemy w trzeciej osobie tą literkę s. Tutaj dopisałem reszta zdania, kiedy właśnie konstruujemy zdania w ten sposób. Zobaczmy przykładowe zdania, czyli zobaczmy, no podmiot, później czasownik like, no i później co y, lubimy, tak? We like dogs. My lubimy psy w ten sposób. Ona lubi psy, she likes dogs w ten sposób. She likes dogs, czyli pamiętamy o tym, by dodawać tą literkę s, kiedy, mm, kiedy mówimy o osobach on, ona bądź to. W ten sposób. E, I teraz punkt drugi. Zobaczmy, czasownika to like używamy z rzeczownikami, podkreśliłem, czyli na przykład powiemy w języku polskim lubię coś, tak, z rzeczownikiem. Lubię, w tym przypadku użyłem sport, tak, lubię sport, lubię coś, ale też możemy używać z czasownikami. Czasownika like, czyli powiemy, że lubię coś robić, tak, z czasownikiem, czyli lubię co? Lubię grać, nie? Z czasownikiem. Więc na dwa sposoby zobaczymy, jak, jak tego użyć na przykładach. Zobaczmy, przykłady.
Najpierw z rzeczownikami like, czyli zobaczmy, lubię sport, I like sport, tak, lubię coś. Ona lubi muzykę pop, też coś lubi, tak? She likes pop music, w ten sposób. We like animals, lubimy zwierzęta. He likes sport, on lubi sport, w ten sposób. Pamiętamy w trzeciej osobie to s, he likes, tak? Czyli bardzo łatwo z rzeczownikami. Ktoś coś po prostu lubi. Gdy używamy to like z czasownikami, to dodajemy do nich końcówkę jaką? Ing. Zobaczmy. Czyli żeby powiedzieć, że lubię pływać, tak? Bądź pływanie. O, może tak. Lubię pływać. Dodam do to swim, dodam końcówkę ing, akurat tutaj podwojona jest literka w tym wyrazie, jeżeli dodaję ing, czyli I like swimming powiem, tak? I like swimming, czyli dodajemy końcówkę ing do czasownika. Tutaj dałem przykład. Ona lubi słuchać muzyki, tak? Ona lubi coś robić. Wiemy, że she likes, należy powiedzieć z, końców, z literką s, she likes, ale co? Listen to jest słuchać i do tego listen dodajemy ing, czyli w tej formie continuous będzie ten e, właśnie czasownik, czyli she likes listening to the music w ten sposób. She likes listening to the music. Ona lubi słuchać muzyki. E, oni lubią czytać książki, powiemy they like co? E, reading, tak? Samo read jest czytać, to read, natomiast e, musimy dodać tą jeszcze e, ing w ten sposób, czyli oni lubią czytać książki, they like reading books, w ten sposób powiemy. E, on lubi mm, grać w piłkę nożną, może to przewiniemy. Zobaczmy. On lubi grać, tak? He likes playing w tej formie z ing, tak? He likes playing football. W ten sposób powiem, że ktoś coś lubi robić. Więc w ten sposób będziemy używać um, like z czasownikami. Z tą końcówką ing, w czasownik z końcówką ing, tak, na tej zasadzie. I teraz uwaga, można też spotkać się z użyciem czasownika to like z czasownikiem, czyli ktoś coś lubi robić. I teraz z czasownikiem w bezokoliczniku, czyli jak? Z tą cząstką to czasownik, to dance na przykład, tak? Czyli lubię tańczyć, I like to dance, tak? Można się spotkać z takim użyciem także czasownika to like, z, like z czasownikami, tak? W tej, wtedy ten czasownik też jest używany jako forma y, ta bezosobowa, jako bezokolicznik z tą formą to. Także możesz się spotkać z takim użyciem, natomiast my będziemy się trzymać tego sposobu z tą cząstką ing, jeżeli mówimy, że ktoś coś lubi robić. Przejdźmy dalej. Trzeci punkt. Czasownik Czasownik to want, czyli chcieć, want, um, zachowuje się w taki sam sposób jak większość innych czasowników i ma taką samą formę dla wszystkich osób, um, oprócz trzeciej osoby liczby pojedynczej, czyli wiadomo, podobnie jak czasownik like, yy, w której dodajmy końcówkę s, czyli on będzie miał dwie odmiany, want oraz wants, jeżeli to będzie he, she bądź it, czyli ta trzecia osoba liczby pojedynczej. Przykład z want, y, ja ch- chcę kanapkę, bardzo prosto. I want a sandwich, w ten sposób. Ja chcę coś, tak? Przykład w trzeciej osoby, Zuzia, tak? Susan, ona i wtedy s trzeba dodać, wants. Zuzia chce szczeniaka, tak? Susan wants a puppy, w ten sposób. Bardzo, bardzo łatwo. Ale także tutaj widzimy, że czasownika want używamy nie tylko z rzeczownikami, tak jak było wcześniej, tak? Ja chcę coś, ja chcę kanapkę, I want a sandwich, ale także używamy go z czasownikami, czyli ja chcę coś zrobić, czyli zjeść na przykład kanapkę, tak? I want a sandwich, można powiedzieć, ale ja chcę zjeść coś, albo ja chcę coś zrobić po prostu, czyli z czasownikami, podobnie jak czasownik like. Przykłady użycia z rzeczownikami to bardzo prosto, tak? I want a sandwich, to co było, Susan wants a puppy, Zuzia chce szczeniaka, czyli to byłoby w ten sposób. Natomiast z czasownikami, kiedy używamy czasownika to want, no to z czasownikami używamy ich w, w czasownika wtedy w formie bezokolicznika. Czyli wtedy już będzie z tą cząstką to, tak? W ten sposób jak w każdym vocabulary wstawiamy nowe słówka, czyli to go, to play, w ten sposób. Tak? Na przykładach zobaczmy. Chcę obejrzeć ten film, czy chcę coś zrobić? Obejrzeć. Czasownik to watch, obejrzeć i on tutaj będzie po tym want w bezokoliczniku. I want to watch, tak? Czyli z tą cząstką to. I want to watch this movie. Chcę obejrzeć ten film. Zobaczmy, jak będzie ona chce yy, wyjść, tak? Dziś gdzieś, tak? Um, she wants, ona chce, owszem, ale czasownik ten to go tutaj w bezokoliczniku, tak? She wants to go out tonight. Ona chce wyjść dzisiaj. Dziś wieczór, tonight. Także można tak, tak go przetłumaczyć. My chcemy uczyć się angielskiego. We want to learn, tak? I zawsze po want, jeżeli jest czasownik inny, to wtedy bezokolicznik. We want to learn. He wants to buy a new car. On chce kupić nowy samochód. W ten sposób. Czyli po, jeżeli ktoś chce coś, kiedy to będzie z czasownikami, no to um, to want, wtedy ten czasownik w formie bezokolicznika. To go, to play, to watch, to buy i tak dalej.
Jeszcze tutaj będziemy mieli dokończenie na następnej stronie. Punkt piąty. Pytania oraz przeczenia z użyciem czasowników to like oraz to want w czasie present simple budujemy tak samo jak z, y, jak z innymi czasownikami, czyli używając operatora, tak? Do, does. Znamy już ten operator i wiemy, jak budować pytania w czasie present simple, więc bardzo podobnie z czasownikiem to like. Po prostu, y, czy ty lubisz, tak? Będzie do. Do you like dogs? Czy ty lubisz psy? W ten sposób. Odpowiedź na tak, nie. Yes, I do, no, I don't, czyli te odpowiedzi znane tutaj też podaję wszędzie. Krótkie odpowiedzi na tak, na nie. Y, no i pytanie do trzeciej osoby, tu będzie does. Czy on lubi grać, tak? Czy on lubi coś robić? Does he like playing, czyli tutaj z tym ingiem. Does he like playing football? Czy on lubi grać w piłkę nożną? Czyli tak jak samo jak z każdym innym czasownikiem. To like. To want, bardzo podobnie. Tu dwa pytania do osoba trzecia. E, czy Zuzia chce szczeniaka? Does Susan want a puppy? Does she want a puppy? Czy ona chce szczeniaka? Um, odpowiedzi tak na nie. No i do you want to go out tonight? Czy ty chcesz dzisiaj wyjść wieczorem w ten sposób, tak? Do you want to go w ten sposób. Do you want to go out tonight? Czyli, e, czyli w ten sposób sobie zakończyliśmy tutaj omawianie tego tematu. Te dwa czasowniki bardzo często używane, to like oraz to want w czasie present simple. Zanim przejdziemy do kolejnej części lekcji, czyli sentences, jeszcze taka drobna uwaga. E, w części sentences znajdziemy zdanie siódme, które brzmi: e, ona lubi słuchać muzyki, she likes listening to music, czyli pojawia się tutaj zwrot słuchać muzyki i ten zwrot właściwie mm, brzmi w ten sposób: listening to music, słuchać muzyki. Jednak omawiając część grammar, um, tutaj wkradł się błąd, ponieważ w tym zwrocie pojawiło się the, czyli tutaj w tym zdaniu pojawiło się listening to the music um, i to należałoby usunąć to the, ponieważ właściwy sposób powiedzenia słuchać muzyki to bez tego the, ten zwrot, czyli listening to music i to jest właściwa, właściwy sposób um, wyrażenia tego, więc tutaj w części sentences będziemy już powtarzać to we właściwy sposób, czyli she likes listening to music bez tego the. Powtórz za mną kolejno, najpierw dziesięć słówek, a następnie piętnaście zdań. Pierwsze słówko zmiana, drobne bądź reszta, a change, a change, reszta. Powód, a reason, a reason, powód.
Historia, history, history, historia. Sztuka, art, art, sztuka. Uczyć się, to learn, to learn, uczyć się. Nastawić, wyznaczyć, ustalić. To set, to set, nastawić. Prowadzić, przewodzić komuś. To lead, to lead, prowadzić. Łatwy, easy, easy, łatwy. Wyraźny, jasne. Clear, clear, wyraźny. Dobrze, well, well, dobrze. Teraz zdania. Lubimy zwierzęta, ale oni nie. We like animals, but they don't. We like animals, but they don't. Lubimy zwierzęta, ale oni nie. Ona lubi muzykę pop. She likes pop music. She likes pop music. Ona lubi muzykę pop. Czy oni lubią czytać książki? Do they like reading books? Do they like reading books? Czy oni lubią czytać książki? Ona chce dziś wyjść wieczorem. She wants to go out tonight. She wants to go out tonight. Ona chce dziś wyjść wieczorem. Marek nie lubi chodzić na zakupy. Mark doesn't like going shopping. Mark doesn't like going shopping. Marek nie lubi chodzić na zakupy. Czy chcesz obejrzeć ten film? Do you want to watch this movie? Do you want to watch this movie? Czy ty chcesz obejrzeć ten film? Ona lubi słuchać muzyki, kiedy jest sama. She likes listening to music when she's alone. She likes listening to music when she's alone. Ona lubi słuchać muzyki, kiedy jest sama.
Jaki rodzaj muzyki lubisz? What kind of music do you like? What kind of music do you like? Jaki rodzaj muzyki lubisz? Mój tata chce kupić nowy samochód. My dad wants to buy a new car. My dad wants to buy a new car. Mój tata chce kupić nowy samochód. Sara lubi pić czarną kawę, ale ja nie. Sarah likes drinking black coffee, but I don't. Sarah likes drinking black coffee, but I don't. Sara lubi pić czarną kawę, ale ja nie. Czy chcesz zjeść ze mną lunch? Do you want to have lunch with me? Do you want to have lunch with me? Czy chcesz zjeść ze mną lunch? Oni nie chcą mieszkać w dużym mieście. They don't want to live in a big city. They don't want to live in a big city. Oni nie chcą mieszkać w dużym mieście. To mi się nie podoba. Chcę coś innego. I don't like it. I want something different. I don't like it. I want something different. To mi się nie podoba. Chcę coś innego. Co chcesz robić? What do you want to do? What do you want to do? Co chcesz robić? On nie lubi słodyczy, ale lubi lody. He doesn't like sweets, but he likes ice cream. He doesn't like sweets, but he likes ice cream. On nie lubi słodyczy, ale lubi lody.